Jesteśmy dzisiaj w Kotelnicy w Białce Tatrzańskiej i sobie troszeczkę pojeździmy. <laughs> Zobaczymy, jakie są tutaj stoki.
Na nartach. No.
Także zapraszamy.
Zapraszamy do oglądania.
Cena biletów, sezon wysoki. Karnet dzienny.
Cena na sezon 2022-2023.
Tu mamy karnet godzinowy, 4 godziny, 135. A to jest ten sezon teraz, 150.
Tak?
Tak, bo jest od 25 grudnia do 8 stycznia. A.
Dobra. Ceny macie nagrane. Teraz tak. Wyciągi, jakie mamy otwarte. Zieloną zaznaczone, które są otwarte. Nie wiem, czy będzie widać. No. Dobra. O, kasę mamy. To jakby ktoś nie miał nart czy deski. Są wypożyczalnie oczywiście przy każdym stoku. Restauracje. I nawet tatrzańskie ochotnicze pogotowie ratunkowe dla bezpieczeństwa.
Jakiś sklep tu jest gdzieś.
A po termach, Jezu, po zjazdach właśnie można się zagrzać w termach, baniach.
W termach. Ale są bilety też na termy i na stoki, nie? Jedne.
Za parking zapłaciliśmy 30 zł, ale jest też bezpłatne trochę dalej. No. Mamy tu serki, więc po zjazdach nikt głodny nie będzie. Mnóstwo wypożyczalni. Warunki super. Troszkę dzisiaj cieplej. -2, nie?
Tak, -2 albo -3, coś takiego.
No, więc spoko, bo już kurde, szczerze mówiąc, trochę miałem dosyć tych mocnych mrozów.
O, -14 troszkę za dużo.
No.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me High and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your
Jesteśmy gotowi.
Tak.
Już trochę ludzi jest.
Zobaczymy, jak będzie tam dalej. Ale tu są dwa wyciągi, czy jeden jest?
No jest mnóstwo.
Ale chodzi o...
Patrzcie. Tak to wygląda. 0 stopni pokazuje. O, mówię, że się cieplej zrobiło, nie?
No, dokładnie.
Jak jest?
Nie wiem, bo nie wiem, czy jestem na dobrym wyciągu. <laughs>
Ty wykupując karnet możesz na wszystkie, rozumiesz?
Tak, tylko chodzi mi o to, czy jeżeli wyjeżdżam tym, czy ja muszę tą stroną zjechać, czy można tam górą przejść na tamten.
Możesz, tak. Zaraz to będziesz w ten.
Bo ja chcę taki łagodniejszy.
Spokojnie, misiu. Będzie dobrze, patrz, jest fajnie ubity, może być lepiej. Patrz, tu jest, patrz jak tu jest lejtowo, nie?
No lepiej niż na tym jest chyba, nie? Co? Czy ja na ten...
Dasz radę. Widzisz, tu się ten i tam je zjeżdżasz w dół. Nie?
Gdzie?
Tam.
No bo to jest ten najdłuższy teraz.
Dobra.
No.
Patrz, tu masz łagodno, tu masz troszkę stromie, no ale musi się rozpędzić, żeby zjechać, nie?
Mhm.
No. I długie, nie? Widzisz, patrz jak się trenują, cyk.
No to jest instruktor.
No jak tam? Ale fajnie, tyle tras otwartych.
No.
No. Nieliczne trasy zamknięte.
Aha, i tutaj też, nie, to się łączy.
Tak, tutaj tam się, możesz się łączy, tam możesz sobie zjechać w dół. No i to orczykowe, no orczykowe są zamknięte, nie? Widzisz.
No, widzę właśnie.
O. Tam pracują ostro, żeby naśnieżyć dobrze trasy. Tak prezentuje się ze szczytu. Pięknie Tatry widać. Wjechaliśmy wyciągiem numer 4. Później idę na inne. Może dla was nagram, jeżeli się uda. No. Patrzcie, jak super. Warunki idealne.
Różne
Tak to wygląda. Warunki super. Patrzcie, jak góry fajnie widać. Super. Ale świetnie, świetnie. Naprawdę polecam każdemu. Patrzcie tylko na to. Ludzi, jak na kotelnicę. Naprawdę przyzwoicie. Dobra. Ta fajna na autostradę jest. Tylko wolna, nie dla mnie. Lubię sobie pośmigać, poszaleć. To już nie waga ta sama i lata. <laughs> Uuu, tak. Ludziska. Teraz to tylko tak to wygląda. Takie niebieskie, fajne. Jedziemy na następny zjazd. Może trochę więcej ludzi.
Tu mamy również kolej numer 6. Tutaj sobie teraz jedziemy na wprost. Tym wyjechaliśmy niebieską na pomarańczową. Zobaczymy, jaki tutaj jest. Piękne widoki na stok, na Tatry. Dobra. Wyłączam i zjeżdżam. Numer 9.
I on się to.
Tutaj trochę ludzi więcej.
No ja pokażę, pokażę.
Kolejka numer 9. Przerwa.
Na herbatkę.
Po 2 godzinach. I oscypek. <laughs> No, musi być.
Patrz, jakie widoki.
Jeśli jemy tutaj, bo kolejka jest i nie ma stolików w środku. A patrzcie, jak Tatry pięknie widać. I namawiam Anetkę, żeby tędy sobie zjechać. No nie ma co ukrywać. Kolej numer 3 i ten zjazd obok jest najbardziej hardkorowy, a reszta git. No. Za rzadko jeżdżę trochę. Muszę potrenować. No.
Oj, nogi mnie bolą.
Jak tam? Jak idzie dzisiaj?
Lepiej, żadnej gleby jeszcze.
Cieszę się.
Jeszcze.
No.
Wszystko przede mną.
Czyści, czyści.
Sam by się sobie czyścił, a nie ja to robię.
Moje
Co to ma być w ogóle?
złota, złota kobieta. <laughs>
Wino grzane jedno to jest za mało za to.
No. Słuchajcie, no, było super.
Wyciąg genialny tutaj.
Tak, polecamy naprawdę. Pierwszy raz tutaj jestem. I ja się nie dziwię, że to jest jeden z najlepszych wyciągów w Polsce, naprawdę. Jest tyle stoków
No, jest mega. Jest i dla dzieci, i dla początkujących.
różnej, tak, takich jak ja.
Dla takich jak ja. No.
<laughs> I więc każdy wybierze tutaj stok dla siebie. Więc zapraszamy do Białki Tatrzańskiej. Oglądajcie, subskrybujcie, lajkujcie nasze filmy.